W dzisiejszym odcinku newsów. Syn Cristiano Ronaldo nie żyje. Adrian Polak na żywo opluł streamera. Nowonarodzony syn Rafonixa trafił do szpitala. Amadeusz Ferrari dowiedział się, kto go zaatakował maczetą. Julia Kostera oraz Kacper Błoński rozstali się. Zapraszam was wszystkich do oglądania. Cristiano Ronaldo wczoraj, czyli w poniedziałek wieczorem, na swoim Instagramie podzielił się z bardzo smutną wiadomością, a mianowicie, że jego nowonarodzony syn niestety nie przeżył porodu. Cristiano oraz jego partnerka spodziewali się bliźniąt, synka oraz córeczki. Niestety syn nie przeżył. Z największym smutkiem musimy poinformować, że nasz mały chłopiec odszedł. To największy ból, jaki mogą poczuć rodzice. Tylko narodziny naszej córki dają nam siłę, by żyć w tym momencie z nadzieją i radością. Chcielibyśmy podziękować doktorom i pielęgniarkom za ich profesjonalną opiekę i wsparcie. Jesteśmy zdewastowani tą stratą i uprzejmie prosimy o prywatność w tym trudnym czasie. Nasz aniołku, zawsze będziemy Cię kochać. Jest to bardzo smutna informacja i ode mnie najszczersze kondolencje. Nowonarodzona dziewczynka jest piątym dzieckiem Cristiano. Jego najstarszy syn w czerwcu skończy 12 lat. Natomiast kolejne dwa bliźniaki tego samego miesiąca skończą piąte urodziny. Dziewczynka, która przeżyła poród, jest drugim wspólnym dzieckiem Cristiano oraz Georginy Rodriguez. Poprzednie jego dzieci były urodzone przez wynajęte surogatki. Nie odchodząc od tematu porodów, Rafonixowi również urodziło się dziecko, a dokładniej synek Ksawery, którego zdjęcie wstawił na swojego Instagrama. Niestety po przejściu badań Ksaweremu wykryto, że ma niskopłytkowość. Został przewieziony karetką do szpitala, dokładniej na oddział intensywnej terapii i w tym momencie walczy o swoje zdrowie.
Ja tylko na chwilę chciałem powiedzieć, że nie wiem, kiedy będę w internecie. Wczoraj dostaliśmy informację, że Ksawery musi mieć badania. Przeszedł badania i okazało się, że ma niskopłytkowość i aktualnie został przewieziony karetką do oddziału intensywnej terapii w Zabrzu, więc nie wiem, kiedy wrócę do internetu. Do Poznania na razie się też nie wybieram do domu, bo mały będzie tutaj, nie wiem, tydzień, dwa, trzy, a może i miesiąc. Po prostu ma niskopłytkowość, co u takiego noworodka no nie jest czymś dobrym. Może dojść do jakichś poważnych rzeczy, a nawet nie chce mi się kurwa o tym rozmawiać, bo ważniejsze jest dla mnie zdrowie dziecka.
Rafonix na razie sobie robi przerwę od internetu, aby wspierać syna, a ja oczywiście Ksaweremu życzę szybkiego powrotu do zdrowia. 4 dni temu do internetu trafiło nagranie, jak Adrian Polak w jednym z klubów pluje na streamera Szymola. Panowie mieli już wcześniej bardzo mocną spinę, po prostu się nienawidzą. Chodzą nawet pogłoski, że mają zawalczyć na jednej z najbliższych gal Fame MMA, oczywiście nie licząc czternastki.
Jest jeden gość, podpowiem, że to gość z Twitcha, którego bardzo nie trawię i podpisał właśnie kontrakt z Fame MMA. To jest to gość, który zachował się bardzo parę razy nieładnie. Nie chcę na razie tutaj nic roztrząsać.
Dałem znać włodarzom, że chcę z tym gościem walczyć i jak dojdzie, to na pewno będzie odpalony Adi, nie?
Amadeusz Ferrari dowiedział się, kto go zaatakował maczetą. W szorcie na swoim kanale szybko streścił, że był to naćpany chłopak jego koleżanki. Chciał się pozbyć Ferrariego oraz fotografa, który robił zdjęcia tej dziewczynie na Instagrama lub OnlyFansa. Amadi również dodał, że na dniach dowiemy się, kim jest ta dziewczyna i opowie, jak to wyglądało z jej perspektywy. Dużo osób w komentarzach pisze, że jest to prawdopodobnie Queen of the Black. Julia Kostera oraz Kacper Błoński się rozstali. Kostera o tym poinformowała na swoim Instastory, natomiast Błoński w poście. Z tego, co możemy się dowiedzieć, rozstali się w zgodzie. Kacper dodał, że nie żałuje żadnego dnia z ich relacji oraz życzą sobie nawzajem jak najlepiej. Oraz taki szybki, krótki newsik. Ekipa wyleciała do Kanady, dokładnie do największego miasta w tamtym kraju, czyli do Toronto. Fani ekipy mogą się spodziewać naprawdę ciekawego kontentu. Na chwilę obecną to tyle ode mnie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!